Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj gramy Plants versus. Zombies. Zaczynamy czwartą mapę. Lecimy. O. Czy on powiedział nam coś, co nie ma znaczenia dla nas. Dobra. W sumie czego ja się od niego spodziewałem. Zabierzemy sobie taki nocny zestaw. Plus to. A potem, że tego... No, to jest nowy. On wybucha, chociaż nie zawsze. Z nim trzeba się pilnować. Ja lepiej kłaść tutaj. A i ten grzybek różni się tym, że dłużej się ładuje. Nie, ale można go stawiać w wodzie. Więc on, on jest taką wodną wersją tego grzybka, plus się dłużej ładuje. Nie, akurat z tą linią. To już, że ta mgła chociaż trochę prześwituje. O, kolejny tą linią idzie. Ja bo ja powinienem w ogóle te grzybki tutaj stawiać. A przynajmniej jest dźwięk, jeżeli zombiaki wchodzą do wody. To jest ważne, o. A dopóki nie pojawi się żaden z pachołkiem, będzie dobrze. Musiałem wyklikać akurat. A już mi się wydawało, że ktoś wchodzi do wody. No kolejny z pachołkiem, nie wierzę. O, gdzie? Patrzcie, wybuchnie. Chyba nie zdążę go zabić. A nie, nie zdążył wybuchnąć. Tego też wam nie planuję pokazywać, jak on wybucha. Ja się nie, nie muszę się tłumaczyć dlaczego, co nie? Ale dobra. Aż zbliżamy się do końca poziomu, a jeszcze nawet nie mam linii słoneczników. Więc tak to jest słabo. No ale mówi się trudno.
Nie, dwa idą. No, tego już tego zgniata. W ogóle jeszcze jakiś zamiar do wody? Chyba nie. I o ile się nie mylę, to zaraz chyba latarnię dostanę, ale nie jestem tak pewien. Zaraz się dowiemy. No, no. Wiadomo tyle, że pojawi się tutaj ten. Nie dobra, bo oni tutaj przesadzili tutaj na wodzie. Oj, no i wybuch. No i na wodzie jeszcze te najgorsze zombiaki akurat. Te z, z pachołkami. Nie wytrzymam. No wiecie co, pokażę wam w końcu chyba, jak ta kosiarka działa. Znaczy ten odkurzacz wodny. No. I to sobie tak ładnie sobie popłynie. O, latarnia. Czyli trafili. Dobra. To jest przydatne bardzo. No chyba ciebie coś boli. Bierzemy ciebie, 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 ciebie. Waszą, waszą dwójkę na pewno. No, wolę wziąć taki zestaw. Albo bez tych podwójnych słoneczników. Tak. To mi się już bardziej podoba. I mi się wydaje, że tam go jest dalej niż była wcześniej. No tak jest. A może dlatego, że teraz już mogę ją oświetlić sobie. To by w sumie miało sens. A no i znowu giabie nie kupiłem. Byłem spokój od pierwszego zombiaka. Okej, to jest któraś z dolnych linii. No i tutaj ładnie oświetla. Dopóki nikt nie będzie szedł tędy, będzie dobrze. Jak w zasadzie dobrze będzie tutaj postawić, żeby ewentualnie szybko tutaj postawić orzecha i żeby ten już bił. No to jest dobry pomysł. No nie.
Ja będę musiał się pożegnać z tą latarnią. No, to już ciemno. I tam też będę naprawdę. Dobra. No ja się może nie potrzebuję. Ogólnie w ogóle sobie... O. A zdążyli załatwić. Tutaj idzie z pachołkiem. Tutaj idzie na górze z pachołkiem. Nie będę tego stawiał. Zbieram dalej na to słoneczniki. No i kolejny idzie, naprawdę. To dobrze, że nie postawiłem tej latarni. Jak mi przyjdzie taki pachołek tutaj na tą latarnię, to nie wytrzyma. Oświetlę sobie tutaj. No chyba nie. Daj mi się ktoś słoneczko. Dobra. Nie, tego powinien załatwić. Okay, z tym mogą być większe problemy. Dobra. Już zostali, no. Pierwszy musiał akurat być pachołkiem. Nie wierzę. Oni, oni mają ten sam zasięg akurat jak te zwykłe grzybki, więc... Ja sobie postawię tutaj, żebym się już o to nie martwił. No. Ja może sobie tak postawię. No chyba nie. Jednak się będzie trzeba w wodzie postawić. No bo oni nie zdążą tego zjeść. Wtedy będzie problem. A bo... Stawiaj, stawiaj, stawiaj. Nie, bo mi słoneczka zaraz posykają. No, zdążyli. Tutaj na górze chyba nie zdążą już.
Dobra, ale już byłem na to gotowy. No, chyba nie. A ten gdzie? Naprawdę nie denerwuj mnie, znikaj stąd. No muszę, no muszę, to jeszcze tam po prostu by nie wytrzymał. No bo za, za dużo was tutaj się robi. Monetka. Dobra, postawię tego. A, zjed, zjedli mi grzyba. Ekstra. No bo to już zostanie zombiak i będzie ostatnia fala. Daj, no to. Dobrze, te, ta latarnie już nie muszą być tak bardzo bronione, ale ogólnie linie muszą być bronione. Gdzie? Że on, on jest większym problemem niż ten tutaj na górze. No, znika czy nie? No szybciej ten skład się chyba przeładuje. Mam sobie trzeciego. Dobra. O, kaktus. Mm, ja bym wolał nie dostawać tego kaktusa w tej chwili, wiecie? Bo jeżeli teraz otrzymaliśmy kaktusa, to znaczy, że pojawia nam się ten balon. To jest bardzo złą informacją.
No tak. No w sklepie. Gapki kupujemy. No, no i zaczynamy grę. Gdzieś pierwszy zamek będzie na tej linii. Tym razem trzeba jak najszybciej postawić te słoneczniki.
The zombies are coming. Brains.
Dobra, czekamy. Okej, idzie na tej linii. Gdzie tutaj postawię tak to grzybka?
Brains.
Jakby teraz tutaj pójdzie. A. Chyba nie. Wydawało mi się, że jakiś zombiak już wchodzi do wody. Okej, tutaj idą bez pachołków, więc na spokojnie.
Brains.
Gdzie? Go trzeba jak najszybciej zestrzelić. Dawaj mi jeszcze jedno słońce. Dawaj to słońce. No, właśnie widzieliście, jak to wygląda. Ale stąd spadaj. Jak ja usłyszę jeszcze raz ten dźwięk, to nie wytrzymam normalnie, no nie wytrzymam. Daj mi latarnię, żebym cokolwiek widział. Ekstra. Nie wiem, czy chciałem akurat to widzieć. Jeszcze tutaj, no. Tego filmu tutaj postawię. No. Dobrze.
No i gdzie teraz będzie balon? Bo musi jeszcze być gdzieś. Gdzie tutaj? No wiecie co, ja się nawet nie staram. Ja ich przepuszczam. Tego szelki i tak mogą już pójść, bo nic tutaj się nie da zrobić. No chyba, że spróbuję jeszcze tych przynajmniej pokonać. Okej, zobaczmy. No dalej pociągało oczywiście. Ale tego może uda się jeszcze załatwić. A tego się uda załatwić jeszcze. Idealnie. Właśnie to było, właśnie to chciałem otrzymać. Co? A jeszcze delfina. O sobie latarni nie potrzebujemy. To dużo zmienia, jak nie potrzebujemy. No, kaktusy i tak sobie wezmę. Kaktusy i tak się przydadzą. Mamy już połowę roślinek. A to my teraz czwarty poziom gramy. Okej. To co teraz? Hmm. Weźmy sobie... Jak ja nie patrzę, to lepiej squasha sobie wziąć. Dobra. Ja już wiem, jaki będzie następny poziom, ale wam nie powiem. A my jeszcze gapki mamy.
The zombies are coming.
Teraz usłyszymy fajny dźwięk. No i danie się monetka. I taki w zasadzie mamy taki mały zwiot. Gdzie teraz tutaj idzie? No. No i czekamy na kolejne słoneczka. No, widzę już, że tutaj zombiak idzie. Na tej linii to zawsze widać, że idą zombiaki. Więc o to mnie nie trzeba się aż tak bardzo martwić, bo tutaj widać, że jest jakieś zagrożenie.
I tym bardziej, że to sobie pachołek idzie. No i jeszcze źle grzyba postawiłem. Nie, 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 co się nie dzieje. Już tutaj kolejnego stawiam. Ktoś... Albo ktoś wszedł do wody, albo to po prostu ta lilia. Już szczerze to ja już sam nie wiem. Ja, raczej to była lilia. Trzymajmy się tej wersji. A że też grzybki nie strzelałem, to znaczy, że nikt do wody nie wchodził. No ale spójrzmy, co tu się dzieje. No, to jest bardzo przydatne. I dość szybko się przeładowywuje. Więc to jest naprawdę dobra roślinka. A, ma, a ma jeszcze dodat, dodatkowo jeszcze odpycha balony. Więc już w ogóle. No teraz coś mnie coś powaliło. A no tylko tam gra dość szybko wraca. Ale przez pewien czas mamy kontrolę nad mapą. Zawsze coś. Okej. Dawaj jeszcze jedno. No bo sobie zbliżam się już do pierwszej flagi. Nieubłaganie. Jak ja teraz usłyszę. No właśnie tak coś myślałem. Że to świeże tak słychać. A, w ogóle ta flaga jeszcze trafia jeszcze jako dowody. No, w ogóle przekroczyliśmy tysiąc. No. Dobrze, że akurat tam, gdzie mam tego. Kaktusa. No, ale nie zwlekać z atakiem. To dwa zjadł, no.
Na tą linię, tę linię wodną trzeba ogólnie uzbroić. Bo balony nawet mogą być na wodzie. Ale spadną do wody i się utopią. Takie plus. A ja tutaj jeszcze nie mam grzyba, on akurat idzie. Pachołek. No dobra. A postawiło się pole obok. Ja akurat obydwa poszli akurat tam, gdzie nie mam, mam żadne dodatkowe robione. Nie. Ja, ja już tobie nie pozwolę tyle grzybów zjadać. Ja wolę na razie zainwestować w te kaktusy. No. Dobra. Jak to wygląda? A no bo to chyba są ostatnie zombiaki. No i patrzcie, spadnie do wody? A, nawet nie spadł do wody, po prostu zniknął. No tutaj już ta, tutaj już ta plansza wygląda ładnie dość. Cztery linie grzybków i jedna linia kaktusów. Przecież ja muszę aż tak bardzo patrzeć, co się dzieje na tym, za tą mgłą. Ta. Okej. A widzicie, był dźwięk balonów, a teraz już żadnego nie ma, bo zostało kliknięte. Mm. No, no. Ewentualnie jak ci przyjdą. No i tym, tym razem żadna koszelka nie poszła. O, taką. A odblokujemy chyba po prostu więcej rzeczy w sklepie. Co nie? No. Dobra, no mamy. Ja bym zbierał na tego kotka. On się on jest przydatny. Jeszcze te drogi. O, no i mamy West Bakery. No. Zacznijmy sobie tutaj, bo jest najbezpieczniej. No, no, to tutaj nie ma sensu.
A tutaj to się takie rzeczy dzieją. No. No, no. Ona akurat faktycznie jest już problemem. Ale ja się szybko jeszcze z nim uporał. No właśnie z Stewika, no. Jak oni tego nie zrobią, to ma, a to w sumie mamy jeszcze koszyka. To jest dobrze pewnie. Aż może zdąży, no ale nie zdąży. Albo zdąży. Zobaczmy. Kurde, nie zdąży. Wydaje mi się, że on jeszcze dosłownie na hita. Ale dobra, przynajmniej koszyka go przyjdzie. Nie, mamy, musimy chyba to trzy razy zrobić. A teraz mamy właśnie te dwie takie specjalne, w których zawsze będzie roślinka, więc nie martwić się nie musimy. No, akurat idealnie. O, tutaj to nie się już poleci. No, tylko to też może tak nieskończoność leżeć. Może po prostu wyżej pójdę. No tutaj w czwórkę sobie z nim pojadę. Okej, teraz mam jeszcze więcej tych, ale mamy... A, dobra, bo tej, tutaj koszyki w ogóle nie ma. Okej, coś dużo tych grzybów jest. No. A tego... No, ten... Oni sobie zjedli. A weź to zjadaj i nie ma już. No, w czwórkę sobie no muszą poradzić. No. No i mam teraz taką specjalną, takiego zmutowanego gierszka. Że tak powiem. Dobra. Ale go wam pokażę w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Widzimy się, no właśnie w kolejnym odcinku.